No tak sobie dzisiaj patrzę w scenariusz i jest napisane temat odcinka seksy. Dzień dobry wieczór, ja nazywam się Matt Olech, a to są dwie minuty, które zwykle trwają cztery. I to po prostu kobieca logika. Znaczy, w sensie, ja jestem chyba facetem. Boże stary, chyba. Martwi mnie ta cisza i że nie piszecie komentarza tak, Matt, jednak myślę, że jesteś facetem. I dzięki wam za wtorkową grę o melon, żeście przede wszystkim oglądali i wydawała wam się być ciekawa. Link jest oczywiście do tej gry o melon tutaj w tym miejscu, ewentualnie w opisie. I standardowo chciałbym przywitać widzów Adrianny Skon, którzy przyszli na mój kanał, zostali na dłużej, rozgośćcie się i tylko czasami się uśmiechać. Czyli nie w sensie, że czasami, tylko po prostu często. W sumie taka jest ideologia tego kanału. Przejdźmy do rzeczy. W dzisiejszych dwóch minutach opowiem o seksach. W sensie tak patrzę w ten scenariusz i cały czas zastanawiam się, czy Matt, czy na pewno chcesz to powiedzieć. Chcę. Tylko cały czas zastanawiam się tak całkowicie poważnie, czy seksy, czy tam wychowanie do życia w rodzinie powinno być w szkołach. Nie no, bo zobaczcie, no, no seksy to jest w końcu, czy tam W D Ż to jest w końcu wychowanie do życia w rodzinie. Wychowanie. Jak szkoła ma wychować do życia w rodzinie? Z jednej strony troszeczkę dziwne. Jeszcze bardziej dziwne jest, jak W D Ż-ów uczy ksiądz, który oczywiście o robieniu dzieci wie dosyć dużo. Chyba że wie. U nas wprawdzie nie wkładaliśmy prezerwatywy na banana, co jest takim standardem chyba. Babka stwierdziła, że naprawdę nie ma sensu, bo nie wyglądamy na neandertalczyków, którzy nie wiedzą, jak założyć coś na coś. Dosyć proste, bo tak jak są kształty, czy dzieci dopasowują kształty do odpowiednich tych, moim osobistym zdaniem tego powinno się uczyć w przedszkolu. Tak samo powinni umieć nakładać coś na coś i to będzie wiedza teoretyczna już w przedszkolu. W sumie patrząc na teraźniejszą młodzież, to będzie dosyć logiczne. Ale nie zapomnę jednej ciekawej historii z seksów, z którą z wami się podzielę. Otóż pewnego pięknego razu pani zapytała dzieci, o czym chcą rozmawiać. No i dzieci odpowiedziały w technikum, że oczywiście o seksie. No bo wiecie, no bo facet to się różni od kobiety tym, że facetowi potrzeba, żeby doszedł takich troszeczkę jakiś tam tego, no wiecie. A kobieta, kobieta nie, wystarczy ją gdzieś tam pomyśleć, coś tam zrobić, ona odpada. I wyobraźcie sobie, że kiedyś moja koleżanka mi opowiada, jak jechała ze swoim chłopakiem. I on ją gdzieś tutaj tak delikatnie po rączce coś jej tam szeptał do uszka. I wyobrażacie sobie, że ona doszła. Kurczę, też bym tak chciała. A więc tak, jak uważacie, kto powinien uczyć seksów? Młodzież? Znaczy młodzież seksów uczyć. Księża, zakonnice, katecheci czy normalni nauczyciele. Dzięki wam za uwagę. Pamiętajcie, aby w komentarzu podzielić się tym, co dzisiaj było w odcinku. I na samym końcu zapraszam was na mojego fanpage'a Matt Olech Oficjalny, czy tam Matt Olech, z tego względu, ponieważ dzisiaj tam wypuściłem taki odcinek sprzed kilku lat, jak wyglądały dwie minuty kilka lat temu. O Boże, dwadzieścia kilo mniej. Dzięki wam serdecznie za uwagę, trzymajcie się, nie puszczajcie i wszystkim wam, zarówno tobie, tobie, tobie i tobie, który przyszedłeś od Adrianny niedawno, bo we wtorek, Życzę bardzo pozytywnego tygodnia i żebyście się uśmiechali na co dzień i pamiętali, że uśmiech jest kurwa, przepraszam, <laughs> zaraźliwy. Trzymajcie się, nie puszczajcie. Na razie. W momencie, gdy jechałem gdzieś tam na trasie z kolegą do Gdańska, zatrzymaliśmy się na Orlenie, kupowałem coś teoretycznie od osiemnastu lat. W sumie pani poprosiła mnie o dowód. Po raz pierwszy w życiu, słuchajcie, kurczę, pani na serio mnie pyta o dowód?
No tak!
O Boże. Dziękuję, proszę bardzo. To sobie pomyślałem, kurczę, Matt, nie.